Siema, z tej strony kellzy, witam was w Those Minecraft Nights. Słuchajcie, jesteśmy w grze. O, dobra, dobra. Tutaj musimy, czy tutaj możemy cokolwiek zrobić? Nie możemy tutaj nic zrobić. Żeby w ogóle kliknąć na kamery, trzeba tutaj po prostu kliknąć. Ło, tutaj creeper z zombiakiem chodzi. <laughs> Chodzi sobie creeper z zombiakiem. Tutaj jest też jakiś pajac siedzi.
Creeper.
Nie wiem, na czym ma polegać ten flash. No przecież on nic nie daje. Mogę sobie flashować tak cały czas ich głupie mordy. Co? Typie, nie... O, dobra! Trzeba flashować frajersów. FNAFowy Minecraft, wiecie jak to jest. FNAFowy Minecraft, nie wiem, czy graliście kiedyś w FNAF Five Nights at Minecraft. Czwarta godzina, ja patrzę na kamery. Chyba dzisiaj zjadłem sobie rowery. Nie ma tutaj żadnych frajerów, ale jest chyba Bonnie z dżemu. Bonnie z dżemu zagadka, no bo co, jem sobie taco. Bo wiesz, jak to jest. Taco to moje ulubione danie w KFC. Czasem zamiast KFC wolę zjeść sobie McDrive'ik. Bez sensu. Typie, jest już piąta. To się nic nie dzieje. Siema, witam w Minecraft mody. Dzisiaj przedstawię wam mod, który nazywa się FNAF nieudany mod. Nie wiem. Wow, wygrałem. Było ciężko, strasznie ciężko było. Co teraz? No to następną noc zobaczmy. Może będzie ciężej. Kogo ja chcę oszukać? Taka jest opinia na temat tej gry. LOL. Pa, jak naciskacie escape, to się robi taki... O! Słabe. Chciałem włączyć kolejną grę i wiecie co? Okazało się, że jest wirusem. Ej, to się zapowiada dobrze, poza tym, że jest tak głośne, że pewnie mnie nawet nie słychać teraz. A to będzie tak cały czas głośno, bo ja nie wiem, czy ja mam drzeć mordę. A, dobra, już się skończyła muzyka. New game! Cium, cium, ja, to jest nowa gra, to jest nowa gra, jedę sobie tam, Stefan to jest dziad. O, no. Wow, o co chodzi z nim? On się patrzy na mnie, nie patrzy się. O co chodzi? Ja się zesram. Tutaj jeszcze są inni poza tobą? Typie! A on się nie patrzy nawet. On ma mnie w dupie. A, na razie tutaj nie muszę ich nakręcać. To jest w ogóle... O, jest easter egg! Ciul z tobą, frajerze. Masz, kurde, kopa, typie. O co chodzi? Co? Ciebie tutaj nie było. Typie, widziałeś to? Masz na łeb, frajerze. Ja se poklikam. Jest już trzecia, gościu. Będę się tak kopał tym. Chyba jego wkurza ten dźwięk, więc nie możemy tak robić.
Typie, uspokój się lepiej. O co? Co? Przecież on tutaj stoi! Typie, typie co? Gościu, dobra, chyba... Nie! Nie wchodź już w kamerę. Nie, już stop, dobra. No, świetna robota. Robiłem to i przedostałem do zajebiście. Kolejna gra Five Nights at Wario's 4. Mam nadzieję, że to będzie gra, która wywoła u mnie sranie w gacie. FNAF! Co? O co chodzi? Zamknij mordę. O co chodzi z tym w ogóle? A, im się teraz ładuje, jak mam wyłączone. Dobra, to ma sens. Tylko że po co mi... Po co ja mam widzieć jakieś rzeczy? Jakieś wyrko. Czemu jak gaszę, to bateria spada? Że to nie ma sensu. No dobra, ale... Ej, co ja mam z nim zrobić? To miałem zrobić? Bo ja nie wiem. Czy tak się go wygania? Dobra, w kuchni. Jakiś randomowa kuchnia po prostu. W telewizji. Po prostu włączasz sobie telewizję i myślisz sobie, no, poglądałbym sobie kuchnię jakąś randomową. Albo jakieś szpitalne łóżko, jakieś w ogóle tortur. No co, może radio sobie posłucham.
Gdy nękają cię po nocach przeraźliwe koszmary, smukłe cienie zjawy, zmory, hokus pokus, czary mary.
Fajnie. O, abecadło z pieca spadło, się zesrało. Gówno w dupie to mam, idę na telewizję. Telewizja jest lepsza od radia. Po co w ogóle radio jest? Po co radio? Kto myślał radio? Radio, nikt nie słucha. Ej, co, czej. Czej, bo tutaj coś było. Tu jest jego morda! Jego parszywa morda! Widzicie jego parszywą mordę? Odgoniłem jego mordę głupią. Gorzej jak on będzie w tym lesie tutaj gdzieś. Się zesram wtedy, bo las jest straszny ogólnie. Typie, a jak wyłączę? To też się liczy? Czy nie? Bo ja nie wiem. Typie. No typie! On to jest. No tu jest jego łapa przecież! Kto to wymyślił? Wyłączę to zaraz. Wyłączę tę grę całą. To jest posrane. No fajnie. I gdzie teraz będziesz? W dupie? O, dobra, tu jesteś. Ciary, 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 mam ciary, mam ciary, mam ciary, mam ciary. Ale jego tutaj nie ma. To jest najważniejsze, że jego tutaj nie ma. Tutaj też go nie ma. Bardzo przyzwoicie. To jest. Jest tam! I widzicie go? Jest tam, się szczerzy! No on dalej tu jest! Typie, ja muszę włączyć telewizor teraz przez ciebie. Dumny jesteś z siebie, frajerze? Jesteś frajerem do potęgi. Nie ma go tu? Nie ma go. Fajne te kanały tam macie. Tutaj jest! Widzicie, jest jego cień jakiś. Przecież ta gra jest posrana. To, że nie ma sensu, to jest w ogóle inna kwestia. A to, że jest posrana, to jest ważniejsza kwestia. I to jest najgorsze. Jest piąta. Fajnie, aż chcę się powiedzieć, że fajnie. Bo wiecie, Wario i że zamiast fajnie to wajnie. Nieważne. W radiu może on jest!
Weź głęboki oddech, niech ci w głowie nic nie mąci, idź pokażę wszystkim, kto jest panem, kto w tym domu rządzi.
O wow, zrobiłem! Ale mam ciary cały czas. Ta gra jest posrana, w sensie ona ma taki klimat. Nawet nie to, że jakieś straszne to są rzeczy niesamowicie, ale ma klimat. Mam nadzieję, że się nie włączy kolejna. Nie, znowu, nie, ja nie chcę tu grać już!